Cześć, z tej strony Miklik Minecraft i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z Minecrafta, słuchajcie, i dzisiaj zbudujemy sobie kolejny domek w Minecrafcie. Ostatnio budowaliśmy sobie taką oto willę, wygląda ona w następujący sposób. Jeśli nie widzieliście, to wbijajcie oczywiście do odcinka z ostatniego z serii właśnie zbudowania domków i willi. A dzisiaj, słuchajcie, zbudujemy sobie survivalowy domek. Tym razem. Cały on jest praktycznie z drewna, tak on oto wygląda. Jak mówię, jest on praktycznie cały z drewna. Jedynie tutaj ma tego kobla, tutaj ma tego kobla, ale myślę, że na survivalu jak najbardziej z łatwością go oczywiście zbudujecie. Ogólnie od razu przepraszam za znak wodny tu na górze ekranu, ale nagrywam inną nagrywarką, ponieważ stara mi się zepsuła i smutek. Ale okej, tak ono to wygląda. Mamy tutaj wejście. O, proszę, zobaczcie. Mamy tutaj dwa balkony, one się niczym nie różnią. O, taki ładny balkonik. Tutaj jest to samo. Tu jest to samo. Mamy tutaj trzy piętra, mamy jakby taki równik, można powiedzieć. Mamy taką piwnicę. No i mamy strych. Ja bym proponował tutaj zrobić sypialnię. Słuchajcie, także tak on się prezentuje. I zanim, słuchajcie, przejdziemy do budowy, to chciałbym dla Was ogłosić konkurs. Jest to konkurs za nic niestety, tylko tak for fun. Chciałbym dla Was ogłosić konkurs o właśnie zbudowanie jakiegoś bardzo fajnego domku survivalowego. Nie wiem, czy dobrze wypowiedziałem. Także słuchajcie, zbudujcie jakikolwiek, jeśli chcecie wziąć udział w konkursie, zbudujcie jakikolwiek domek survivalowy i wyślijcie go albo do mnie na Discordzie, albo na maila miklikminecraft@gmail.com. Teraz macie go na ekranie. Także zbudujcie, może być to domek i z odcinka, może to być domek waszego autorstwa, może to być domek z internetu. Możemy tam ewentualnie może jakiegoś moderatora rozdam wygranemu, a my już przechodzimy do samej budowy. Okej, także na początku, słuchajcie, znajdźmy sobie oczywiście miejsce na budowę naszego domku. Stawiamy sobie dębowy pień. Po prostu ogólnie stawiamy go sobie. Bierzemy świerkowe deski i robimy tak, aby razem było 9. Czyli robimy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I na dziewiątym stawiamy znowu dębowy pień. Tutaj, słuchajcie, zróbmy sobie to samo, tylko zróbmy tam ile, czekajcie. Ale zróbmy tutaj, słuchajcie, 8. W ogóle przepraszam za te zrzuty ekranu, ale nie wiem, klikają mi się. Zróbmy sobie tutaj 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No i łączymy to sobie. To będzie jakby nasz obrys domku.
Tak, o. Oczywiście z tymi dębowymi pniami tutaj. No i jak już to zrobimy, to podnosimy sobie wszystko na 6, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6. O, to tak samo, raz, 2, 3, 4, 5, 6. No i podnosimy tak całą naszą konstrukcję, więc ja to oczywiście przyspieszę, żeby po prostu było szybciej. Ok, skoro już to zrobiliśmy, czas, aby postawić sobie piętra. Piętra robimy sobie z dębowych desek i z dębowych płyt. Jak to robimy? Schodzimy sobie tutaj na dół, odliczamy sobie tutaj trzy kratki, raz, dwa, trzy i na trzeciej robimy sobie pierwsze piętro i tutaj będzie piętro. Potem odliczamy sobie raz, dwa, trzy i na trzeciej kratce w tym miejscu stawiamy sobie półblok. Nie tutaj, bo tutaj tego nie ma być, tylko właśnie jak mamy tą trzecią kratkę, to na drugiej połowie bloku. O, w taki sposób, aby było jednak trochę więcej tego miejsca niż tylko dwie kratki, tylko dwie i pół wtedy będzie. No i oczywiście to sobie tutaj sobie wypełniamy dębowymi deskami, a tutaj oczywiście płytami. O, w taki sposób. Ok, w następnym kroku, słuchajcie, jeszcze zapomniałem, że tutaj sobie zejdźmy na sam dół i w tym miejscu wykopmy sobie dziurę, którą podmienimy na cobblestone'a. O, w taki sposób, po prostu, żeby była podłoga. Tutaj dziury możecie sobie zostawić, bo tutaj, słuchajcie, pobiegnie drabinka, niestety nie schody, bo nie ma gdzie zrobić po prostu te schody. No a teraz, słuchajcie, zajmijmy się dachem. Ok, dach robimy, słuchajcie, z świerkowych desek. I tutaj robimy coś takiego od tej szerszej strony, tu gdzie budowaliśmy na 9, robimy sobie dwa odstępy, robimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Robimy sobie tutaj raz, dwa, trzy, tutaj... Nie, chwilkę, <laughs> czekaj, coś zrobiłem źle. Robimy sobie... Okej, już wszystko sprawdziłem. Tutaj robimy sobie jeszcze raz dwa odstępy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Robimy sobie raz, dwa, trzy i to jest już koniec z tej strony. Z tej strony robimy sobie jeden odstępu i robimy sobie taki bardziej całościowy. O, tak do dwóch. Tutaj nie robimy nic, a tutaj odwzorujemy to, co jest Tam jakby. O, w taki sposób. Będzie to zarys dachu. No i teraz możemy sobie postawić filary. Filary stawiamy, słuchajcie, gdzie my stawiamy filary? Filary robimy sobie z tej strony, gdzie mamy ten mniejszy daszek. Robimy sobie, bierzemy sobie te dębowe dęby. <laughs> Przepraszam za te rzuty ekranu, bo nic nie widzę po prostu, bo pod zły przycisk ustawiałem sobie cięcie. Robimy sobie dwa odstępu i na trzecim, o, robimy sobie taki zwyczajny filar. Tutaj robimy znowu dwa odstępu i tu stawiamy sobie filar. O, w taki sposób. Ten filar, do czego on będzie, ten filar? Ja wam pokażę. Ten filar właśnie to jest kluczowa rzecz, bo ten filar to będzie to, patrzcie. Jak mamy to wejście do domku, to ten filar, to jest właśnie to. No tak, to jest bardzo kluczowe. <laughs> No i, Boże, daleko zrobiłem w ogóle, teraz się skapnąłem. Takie dwa filary sobie stawiamy. Okej, w kolejnym kroku, słuchajcie, bierzemy sobie dębowe schody i robimy coś takiego. Robimy sobie raz, dwa, trzy, trzy. Bez tego robimy sobie tutaj raz, dwa, trzy. O, z tej strony to samo robimy raz, dwa, trzy. Pamiętajcie, że musi być przed tym, a nie od razu na tym. Raz, dwa, trzy. O. I tutaj, słuchajcie, łączymy sobie, o, w taki sposób, chwileczkę. Jeszcze przepraszam, bo zrobiłem mały błąd. Błąd. Robimy sobie jeszcze jedno hopa do góry. I tutaj jeszcze jedno, raz, dwa, trzy. O, żeby było jeden odstępu, czyli na trzy. No i tutaj łączymy sobie, o, tak, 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 tak. Aż się nam deszcz rozpadał, no jasne, musiał być deszcz, bo po prostu na każdym, mnie już tak ten deszcz czasami denerwuje, słuchajcie. Ojej, coś zrobiliśmy źle chyba. Okej, w kolejnym kroku, słuchajcie, zrobimy sobie właśnie dach z tych schodków. Podchodzimy do tej części, gdzie stawialiśmy te całe filary i robimy coś takiego. Raz, raz, dwa, o Jezu, nie umiem stawiać. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Tak dwa razy. Z tej strony robimy to samo. Robimy raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. O! I robimy coś takiego, że robimy tak, o, tak, o, tak, o, tak, o. I teraz bierzemy sobie no nie, dębową płytę, ja wziąłem, nie wiem dlaczego skamieniałą, i robimy sobie o, tak, proszę. Wszystko ładnie łączymy. Jest to ten daszek, wiecie, który, nie, nieważne już. <laughs> Jest to ten daszek, tak właśnie to mamy zrobić. Pamiętajcie, że tutaj zaczynamy to od momentu, gdy mamy ten filar, nie na przykład od tego, bo wtedy nie będzie wam pasowało. Musicie jeszcze tutaj stawić schodki. O, O, i wtedy wszystko będzie bardzo dobrze i mamy nasz daszek. I tutaj jeszcze hop. Tak, teraz mamy nasz daszek. Ok, następnie musimy sobie połączyć cały dach. Tutaj sobie przedłużcie jeszcze o jeden to, co zrobiliśmy i robimy sobie oczywiście z dębowych schodów raz, raz, dwa, trzy, trzy, cztery. Z tej strony to samo, raz, raz, dwa, trzy, cztery. O. I teraz sobie to wszystko, tutaj jeszcze też zapomniałem, tutaj jeszcze zróbmy sobie, żeby nie było raz, dwa, trzy, cztery. Zróbmy sobie raz, dwa, trzy, cztery. I sobie to, słuchajcie, wszystko oczywiście ładnie połączmy. O, w taki sposób, słuchajcie. A to wypełniamy, już wam mówię, muszę sobie tego przypomnieć. To chyba wypełniamy, o, w taki sposób, że o, stawiamy tu półpłytki i je wypełniamy. Zaraz sprawdzę oczywiście, jeśli wprowadziłem was w błąd, ale raczej tego nie zrobiłem. Tak to ma być, tak właśnie w ten sposób robimy dach. No i tutaj z brukowych schodów możemy zrobić sobie taki ładny zarys. O, w taki sposób. O, tak chyba. Poczekajcie, tak, chyba tak. <laughs> Dobrze, tak zrobimy. O. I tutaj możemy zrobić sobie tak, o. Hop. Chyba tak. Czekajcie, dajcie mi sprawdzić, ok? Bo ja nie jestem pewien tego, co robię właśnie. Bo ja nie chcę was wprowadzić w błąd oczywiście. Jak to było tutaj? A, czyli dobra, to już was wprowadziłem w błąd. Dobra, także słuchajcie, już was odprowadzam z błędu. Bierzemy sobie płytę brukową. Płyta brukowa. O, gdzie ona jest? Halo. Gdzie jest płyta? O, tu. I robimy sobie z niej właśnie dach. O, w taki sposób. Tutaj robimy sobie nie tak, tylko tak. O, właśnie tak. O. W ten sposób, że nie tak, no. O Boże, jeszcze deszcz, masakra, no. Widzowie, napiszcie proszę w komentarzach, co zrobić, żeby na Java Edition nie było deszczu. Ja gram w tą grę od 2 lat, a nawet tego nie wiem, także miło będzie. O, w taki sposób i z tej strony robimy to samo.
O, w taki sposób. Tutaj jeszcze oczywiście przedłużmy sobie o jeden. O, i nasz dach mamy gotowy. Teraz zajmijmy się wejściem. Wejście robimy, jak robimy wejście? Zanim, słuchajcie, zrobimy wejście, to jeszcze zapomniałem wam powiedzieć, że tu trzeba zrobić coś takiego. O, po prostu zwykłe skosy zrobić, bo po prostu tak trzeba. No, jak już mamy tak robić ładniej to. Także robimy skosy. O, w ten sposób, bez tego. O. I teraz możemy zrobić wejście. Wejście robimy tak, że bierzemy sobie dębowy pień, robimy sobie dwa odstępu i tutaj na trzecim cztery wysokości. Raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj robimy to samo, dwa odstępu, raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj w tym miejscu wypełniamy sobie świerkowymi deskami. O. I jak to zrobimy, to możemy już sobie w sumie wstawić schody. O, schody wstawimy po prostu normalnie od tego miejsca. O, a tutaj stawiamy sobie deski i robimy miejsce na drzwi. I co było dalej? Bo słuchajcie, ja przepraszam, bo ten domek jest bardzo trudny do zapamiętania, jeśli chodzi właśnie o to. I dalej robimy co? Tutaj musimy zrobić ten daszek. Ten daszek, słuchajcie, robimy tak, że bierzemy sobie dębowe schody i robimy tutaj w tym miejscu o, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O, to sobie też przedłużmy. Tutaj robimy to samo. O. O. Tak. Tutaj robimy sobie tak, hop. Tak, hop. No i tutaj oczywiście wypełniamy sobie półpłytkami. O, żeby był jeden taki wyżej troszkę. O. W ten sposób. Nie jest to jakieś trudne, tylko trudne do zapamiętania. A moja pamięć jest mega dziwna, więc nie powinienem takich odcinków nagrywać, ale i tak to robię, bo wiadomo. No i mamy ten daszek zrobiony, a to wygląda jak nie powiem co i nie wiem, dlaczego to tak wygląda. O, to powinno chyba być tak, a to tutaj nie wiem, ale mamy powiedzmy ten daszek zrobiony. Okej, skoro to już mamy zrobione, zajmijmy się lewą stroną domku. Lewą stroną domku robimy sobie tak. Oczywiście tutaj podchodzimy do tego miejsca, robimy sobie dwa odstępu i na trzecim hopa. Robimy raz, dwa, trzy, cztery. O, tutaj to samo, dwa odstępu, raz, dwa, trzy, cztery. O, w taki sposób. Tutaj wypełniamy to sobie brukiem. O.
Na dwa wysokości. No i na to stawiamy dębowe deski. O, w taki sposób. Tutaj stawiamy sobie oczywiście schodki odwrócone. O, w taki sposób. Nie będzie to jakoś trudne, będzie to po prostu ładnie wyglądało bardzo. O, w taki sposób. No i tutaj z płotu świerkowego. Z płotu świerkowego robimy sobie, o, taką, można powiedzieć, na to, no wiecie, <laughs> płotek. Tutaj robimy sobie miejsce na drzwi. Robimy sobie miejsce na drzwi. Tutaj robimy sobie z kolejnego płotu, którego oczywiście nie mamy. Robimy sobie, o, takie coś. Tutaj robimy sobie daszek nad tym oczywiście. Chyba nie, chyba za nisko. Tak, chyba taki. Albo jednak nie. Tak, chyba taki. Tak, jeszcze tu. Tak, dobra, dobrze zrobiłem. Tak, taki. <laughs> No i tutaj na tych możemy wziąć dywan sobie i zrobić na tym dywanie stoliki. Nie wiem dlaczego, ale zróbmy tak. Będzie to po prostu ładniej wyglądało. No i tak samo jak mamy to tu zrobione. Czy ja czegoś zapomniałem? Czekajcie, bo nie wiem, ale deszcz mówi mi, że czegoś nie zapomniałem, więc okej, szanujmy jego zdanie. I teraz po prawej stronie zróbmy to samo, co z tamtej strony, czyli po prostu zróbmy kolejny taki balkonik. Ja wam to oczywiście przyspieszę. O, w taki, słuchajcie, sposób. Nie jest to jakieś trudne. Tutaj, słuchajcie, zróbcie sobie miejsce na okno w taki sposób. Tylko wam mówię od razu, bo już mi się nie chciało przechodzić. Tu zróbcie sobie takie miejsce na okieno. No i tutaj zróbcie sobie takie miejsce na okieno. I mamy jakby okna już wyryte. I teraz, słuchajcie, zajmiemy się tylną częścią domku. Ok, tylną część domku robimy w następujący sposób. Tu robimy sobie, o, taki jeden, jeden, wiecie, no taki odstęp i robimy sobie okno, wiecie, no wiecie, o co chodzi. Tutaj jeden odstępu, tutaj jeden odstępu i robimy sobie okno 2 na 2. Tutaj robimy jeden odstępu i robimy sobie kolejne okno na 2 na 2 <laughs> 2 na 2. Bierzemy sobie szybę i z szyby robimy szybę. Tak, robimy szybę. Mhm. Tak, robimy. Jak zrobimy tą szybę, możemy sobie zrobić doniczkę. Przepraszam, że ja dzisiaj nie mam w ogóle argumentów. Nie wiem, co powiedzieć, ale nie wiem sam, dlatego ja się mniej będę odzywał. Tutaj robimy sobie taką doniczkę. O, taki dirt po prostu stawiamy. Na dole stawiamy sobie półpłytki z kobla. O, w taki sposób. Tutaj stawiamy sobie klapy.
Zwykłe, dębowe, tak, nie inne. Stawiamy je sobie tak, o, to sobie zamykamy. No, o. I tutaj stawiamy sobie jakiekolwiek kwiatki, ja sobie postawię niebieską orchideę. I teoretycznie sam domek mamy gotowy, sam model domku. Teraz wystarczy tylko wstawić szyby i drzwi. Tutaj wstawiamy sobie oczywiście szybę, zwykłą szybę, nie czarną, bo to nie modernistyczny dom, tylko zwykły. Przypominam o konkursie, dawajcie, wyślijcie mi jakiś, może być nawet i ten. Tutaj stawiamy. Może nawet wygracie moderatora czy coś, pomyślę <laughs> nawet. No i bierzemy sobie oczywiście drzwi. Drzwi będą to oczywiście dębowe, nie muszą być inne. Stawiamy sobie je tutaj. Stawiamy je sobie w tym miejscu, w głównym wejściu. Stawiamy je sobie tutaj. No i z drzwi to jest tyle. Możemy wziąć to sobie też pochodnie. I pochodnie sobie możemy stawić tutaj w tych miejscach. W ogóle, bo na shaderach jest dość bardzo ciemno. Możemy sobie o, tak zrobić. Nie wiem, coś takiego, żeby wiecie, tak w nocy ładnie, taki klimacik drewniany, survivalowy. Możemy wziąć też drabinę. Przepraszam, że tak przedłużam ten odcinek, ale tak sobie wymyśliłem, okej. Tu sobie stawiamy drabinę, możemy i po prostu, żeby było przejście, mamy tutaj, mówię, strych. Coś nie pykło z tym dachem, a nie, pykło, dobra, tylko tego to tu nie powinno być. Tutaj po prostu coś zepsułem z dachem, ale możecie to naprawić, ale ja to tam już nie będę przejmował się tym, bo pewnie jakiś błąd mały popełniłem. Schodzimy sobie na dół. Tu mamy piwnicę, także możemy dać tu pochodnie, ale ja tego nie robię. Tutaj mamy nasz balkonik. O, i tak się domek prezentuje. Możemy oczywiście dodać na końcu krzoki wokół domu. Krzoki daję, żeby po prostu było ładniej, bo wiadomo, krzoki dajemy sobie o, tutaj w tym miejscu. Jeśli jest głośno, to przepraszam, bo nie pamiętam, czy dobrze zrobiłem tak audio idealnie, czy nie będzie za głośno, kiedy stawiam właśnie takie liście. O, w takich miejscach, gdziekolwiek to możecie, ja tam nie pokazuję gdzie, bo po prostu w random miejscach to daję i po prostu, no, o, w tym miejscu, o, i tutaj, o, w taki sposób. Tutaj na przykład. I co? I to jest praktycznie już cały domek, także tak on się prezentuje, jak widzicie. Także dzięki wam, słuchajcie, za oglądanie. Ja mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Przypominam właśnie o tym konkursie, także subskrybujcie kanał. Zostawcie oczywiście też łapkę w górę, żeby więcej osób zobaczyło, jak zbudować ten domek. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa!